Dawno, dawno temu kat przechadzał się brukowanymi uliczkami Biecza, czekając na głowę jakiegoś straceńca. W Beskidach czaili się zbóje, strasząc miejscową ludność gromadzącą się w pięknych świątyniach i drewnianych cerkwiach. Wznosiły się i upadały zamki, pałace i dwory. Zawierucha historii przynosiła wojnę, epidemię, a także gorączkę czarnego złota, czyli ropy naftowej. Legendy i baśnie Beskidu Niskiego opowiadają nam historię naszej ziemi i my także ją tworzymy.
Ta bajka jeszcze się nie kończy, ale aby mogła trwać, musimy dbać o nasze dziedzictwo kulturowe.